Mam na imię Monika, mam trzydzieści dwa lata i przez ostatnie sześć lat nie byłam człowiekiem. Byłam funkcją. Funkcją rozwiązać, funkcją przyjechać, funkcją zapłacić, funkcją nie zawieść. Automatyczną odpowiedzią na każdy rodzinny sygnał S O S. Nawet jeśli ten S O S dzwonił o trzeciej w nocy i pachniał cudzym kacem, cudzymi długami i cudzym lenistwem. Potrzebne były pieniądze na czynsz pięć minut przed odcięciem prądu? Dzwonili do Moniki. Właściciel mieszkania nagle wystawił rzeczy na ulicę o wpół do pierwszej w nocy? Monika już odpala samochód. Boże Narodzenie dla dwudziestu trzech osób, gdzie ciocia Grażyna nie je glutenu, wujek Kazik nie rozmawia z kuzynem Przemkiem od jedenastu lat, a babcia żąda, żeby wszystko było bez soli, bez pieprzu, bez smaku i bez hałasu? Monika ułoży menu, zrobi zakupy, ustawi stoły, pogodzi wszystkich pięć minut przed pierwszym toastem i jeszcze pozmywa po wszystkim. Bo Monika da radę. Monika zawsze daje radę. Mieszkam w Warszawie, w małej kawalerce na jedenastym piętrze bloku z wielkiej płyty na Woli. Okna wychodzą na hałaśliwą arterię, rano pachnie spalinami i mokrym asfaltem. Pracuję jako graficzka w siedmioosobowym studiu. Pensja bez zachwytów, ale jeśli nie chodzić do kina, nie kupować nowych ubrań i pić kawę tylko od Wielkiego Święta, da się żyć. I żyłam. Bardzo oszczędnie, bardzo ostrożnie. Każda złotówka pod kontrolą, każda wolna minuta w czyjejś rezerwie. Tak mnie wychowano. Pieniądze lubią liczenie, Monika. Porządek jest wtedy, kiedy wszystko jest na swoim miejscu. Starsza siostra powinna dawać przykład. Na ciebie zawsze możemy liczyć. I byłam. Zawsze. Bez weekendów, bez prawa do odmowy. A Mateusz, mój młodszy brat Mateusz, to zupełnie inna planeta. Jasnowłosy aniołek z dołeczkami w policzkach i oczami, w których można było utonąć i zapomnieć, że w ogóle jest się złym. Kiedy miał osiem lat i wybił piłką szkolne okno, płakał tak rozczulająco, że dyrektorka go przytuliła i powiedziała: Nic się nie stało, słoneczko, zdarza się. Kiedy w dziewiątej klasie zapomniał powiedzieć w domu o trzydniowej wycieczce do Krakowa i wyjechał z pustą kieszenią, rodzice tylko się śmiali. Nasz Mati, wiecznie w przygodach. Kiedy w wieku dwudziestu trzech lat wziął ojcowski samochód na dwa dni, spowodował wypadek, rozbił go w drobny mak i stracił prawo jazdy, ojciec westchnął, poszedł do banku i kupił mu drugi, skromniejszy, synku, żebyś poczuł odpowiedzialność.
A ja w tym samym czasie już trzeci rok przelewałam mamie połowę swojej pensji na opłaty, bo emerytura grosze, a stary kaloryfer w mieszkaniu na Pradze grzeje tak, jakby zupełnie nie obchodziło go, ile to kosztuje. Pamiętam ten wieczór. Zwykły jesienny wieczór. Deszcz stuka w parapet. Siedzę w kuchni z wystygłą herbatą w dłoniach. Mama stoi przy oknie. Przyciska telefon do ucha i niemal szeptem błaga. Mateńku, no przecież rozumiesz, masz zaraz urodziny, a ja zupełnie nie mam. Może chociaż tysiąc albo siedemset. Ja oddam później, obiecuję. Córeczka pomoże. Poczułam, jak coś we mnie się zaciska. Nawet nie złość, zmęczenie. Tak głębokie, że już nie krzyczy. Ono po prostu naciska. Powoli, bez przerwy. Wstałam. Podeszłam do niej od tyłu. Bardzo cicho powiedziałam: Mamo, odłóż słuchawkę. Drgnęła. Odwróciła się. Oczy już miała mokre. Moniczko, ale to przecież twój brat. Wiem, odłóż proszę. Odłożyła. Ręce jej drżały. I od razu się rozpłakała. Głośno, dziecinnie, jakby ją uderzyłam. Dlaczego ty jesteś dla niego taka zła? On jest młodszy, jemu jest trudniej. Ty zawsze byłaś silna. Stałam i patrzyłam na nią. I w tym momencie coś we mnie pękło. Nie z trzaskiem, nie z krzykiem. Cicho, jak stara, sucha gałąź pod grubą warstwą śniegu. Wiesz, mano, powiedziałam wtedy niemal szeptem, ale każde słowo spadało ciężko, jak kamień. Wiesz, ja też kiedyś byłam młodsza, tylko że nie miałam starszej siostry, która rozwiązywałaby za mnie wszystkie problemy, więc nauczyłam się radzić sobie sama. A Mateusz ma już trzydzieści jeden lat. Trzydzieści jeden, mamo. I on wciąż czeka. Czeka, aż ktoś, ty, tata, ja, znowu go wyciągnie. I dopóki to robimy, on nigdy się nie nauczy. Nigdy. I to nie jest troska, to jest zabijanie. Powolne zabijanie jego dorosłego życia.
Mama szłochała na głos. Nie przytuliłam jej. Po prostu odwróciłam się i wyszłam do swojego pokoju. Następnego dnia, o wpół do jedenastej rano, otworzyłam rodzinny czat. Palce mi drżały. Ale napisałam. Bez serduszek, bez całuję, bez tego zwyczajowego kocham was wszystkich.
Kochani, od dziś nie pożyczam już pieniędzy. Nikomu. Ani na czynsz, ani na remont, ani na prezenty, ani do pierwszego, ani na chwilowe trudności. Jeśli potrzebna jest inna pomoc, jestem obok. Posiedzę z dziećmi, pomogę przy przeprowadzce, przyjadę do szpitala o trzeciej w nocy, będę słuchać godzinami. Ale pieniędzy już nie będzie. Nigdy. Proszę, przyjmijcie to do wiadomości. Kocham was. Monika. Wysłane. Telefon wyłączony. Na trzy dni. Kiedy włączyłam go z powrotem, czterdzieści siedem nieprzeczytanych wiadomości. Głosówki po piętnaście minut. Nieodebrane połączenia od mamy, od cioci, od ojca. Jedna wiadomość od Mateusza. Jedyna, krótka. Ty poważnie? Nie odpowiedziałam. Na żadną. Poszłam do kuchni. Zaparzyłam herbatę. Usiadłam przy oknie. I po raz pierwszy od wielu lat usłyszałam ciszę. Prawdziwą. Taką, w której nie ma cudzych problemów, nie ma poczucia winy, nie ma wrażenia, że znowu coś muszę. Tak, bolało. Czasem do dziś boli. Kiedy mama dzwoni o drugiej w nocy, widzę nieodebrane połączenie i ręka sama sięga po telefon.
Ale liczę do dziesięciu. Dziesięć sekund, żeby sobie przypomnieć, nie mam obowiązku ratować wszystkich. Nie muszę być ich sumieniem, ich bankomatem, ich zapasowym lądowiskiem. Ja też jestem człowiekiem, też mam serce i ono jest zmęczone krwawieniem za cudze rany. Teraz uczę się żyć inaczej, powoli, ostrożnie, jakbym na nowo odkrywała smak powietrza, które wcześniej było dla mnie tylko tłem dla cudzych potrzeb i oczekiwań. Każdy najmniejszy krok w tym kierunku odczuwam niemal jak cichą rewolucję, bez haseł i fanfar. To tylko drobne, ledwo zauważalne zwycięstwa, które jednak zbierając się jedno po drugim, przywracają mi poczucie własnego ciężaru w świecie. Pewnej szarej środy, kiedy jesienny deszcz leniwie stukał w szyby, pozwoliłam sobie wejść do małej kawiarni przy metrze i zamówić duże latte na wynos. Nie dlatego, że gdzieś się spieszyłam i potrzebowałam pobudzenia, ale wyłącznie dlatego, że w tamtej chwili chciałam poczuć w dłoniach ciepłą kartonową ściankę kubka i wciągnąć zapach świeżo mielonych ziaren, nie tłumacząc się przed nikim z tej maleńkiej, luksusowej przyjemności.
Tak właśnie stałam potem na mokrym warszawskim chodniku, ściskając w rękach ten ciepły, papierowy skrawek ciepła i po raz pierwszy od długich lat nie czułam znajomego ukłucia winy z powodu siedmiu złotych wydanych wyłącznie na siebie. A któregoś chłodnego wieczoru, gdy miasto za oknem tonęło już w wczesnym zmierzchu, kupiłam bilet do kina i poszłam tam zupełnie sama, bez towarzystwa, bez usprawiedliwień, bez wewnętrznego głosu, który wcześniej szeptał, że normalni ludzie nie chodzą sami do kina, to przecież smutne. Siedziałam w półmroku sali, otoczona obcymi sylwetkami i pozwalałam ekranowi zabierać mnie w inne życie, czując, jak z każdym kolejnym kadrem rozpuszcza się we mnie stare przekonanie, że samotność jest karą, a nie prawem.
I wiesz co? Tamtego wieczoru po raz pierwszy nie czułam się egoistką. Czułam się żywa. Był też taki weekend, kiedy zamiast pakować torbę i jechać pociągiem podmiejskim do cioci, gdzie czekała na mnie nieskończona lista „a może byś przy okazji” i „przecież nie odmówisz”, po prostu zostałam w domu. Położyłam się na łóżku w środku dnia, nie rozbierając się, wpatrywałam się w biały sufit z drobnymi pęknięciami, które przypominały mapę nieznanego kraju, i pozwoliłam ciszy otulić mnie jak ciepły koc. Żadnych telefonów, żadnych trzeba. Tylko ja, mój oddech i to zdumiewające, prawie zapomniane uczucie, że mój czas może należeć wyłącznie do mnie. I za każdym razem, gdy odważam się zrobić coś tylko dla własnego serca, w środku odzywa się cieniutki, drżący, niemal dziecięcy głosik, nieśmiały, nieufny, pełen zdumienia. Naprawdę można tak? Można po prostu chcieć i wziąć, bez rozliczeń, bez długu, bez przepraszania? Można. Okazuje się, że można. I od tego odkrycia w piersi rozlewa się ciche, ciepłe światło, jakby ktoś zapalił we mnie małą lampkę, którą przez lata trzymano pod ciężką warstwą cudzych oczekiwań. Mam na imię Monika. Mam trzydzieści dwa lata i teraz, w tym trudnym, ale zdumiewająco uczciwym okresie mojego życia, powoli przestaję być wygodną funkcją w cudzych scenariuszach. Tą, która zawsze mówi tak, zawsze przyjeżdża, zawsze ratuje, zawsze milczy o swoim zmęczeniu. Uczę się być po prostu człowiekiem, ze wszystkimi pęknięciami, wszystkimi niedoskonałościami, z cichymi pragnieniami, które kiedyś wydawały mi się niedopuszczalnym luksusem i z bezcennym, wywalczonym prawem do powiedzenia nie nawet tym, których kocham najbardziej na świecie.
I co najdziwniejsze, świat się od tego nie zawalił, niebo nie spadło, ziemia się nie rozstąpiła. Bliscy oczywiście na początku byli zdezorientowani, obrażali się, dzwonili z pretensjami, ale potem, potem coś zaczęło zmieniać się także w nich. Powoli, niechętnie, ale nieodwracalnie.
Ten nasz wspólny świat stał się po prostu odrobinę uczciwszy. Uczciwszy dla mnie, bo wreszcie oddycham pełną piersią, uczciwszy dla nich, bo musieli nauczyć się pływać samodzielnie, i uczciwszy dla miłości między nami, bo prawdziwa miłość, jak się okazuje, nie wymaga, by jedna osoba znikała, żeby inni mogli istnieć. Ona prosi tylko o miejsce. Miejsce dla wszystkich, w tym także dla mnie.